Chór Canzona to bez wątpienia kulturalna wizytówka Murowanej Gośliny, która od 38 lat swoimi występami rozsławia gminę w kraju, jak i za granicą. Tradycyjnie w październiku chór zaprosił swoich przyjaciół na koncert urodzinowy. W tym roku profesor Elżbieta Wtorkowska zabrała publiczność w miejsca, gdzie przez miniony rok koncertował chór.
Po raz pierwszy w swojej 38-letniej historii chór wyjechał poza Europę i to dwukrotnie w ciągu jednego sezonu artystycznego. Pierwszy raz w październiku chór żeński wyjechał na zaproszenie Związku Śpiewaków Polskich w Ameryce i między innymi wziął udział w słynnej Paradzie Pułaskiego. To był bardzo bogaty rok, jeśli chodzi o wyjazdy. Druga grupa dziecięca wyjechała na przełomie kwietnia i maja, tym razem na zaproszenie amerykańskiego chóru Edgewater Singers z Chicago. I dzieci koncertowały zarówno w Chicago, jak i później również w Nowym Jorku.
Jednak to nie tylko Stany Zjednoczone były celem na rok 2019. Nie zabrakło również podróży po Europie i zmagań konkursowych.
No i wreszcie konkurs, międzynarodowy konkurs chóralny w Normandii i w Rouen we Francji, gdzie były oba chóry. Natomiast chór żeński, który wystąpił w konkursie tegoż festiwalu, zdobył drugie miejsce. Zatem jesteśmy bardzo zadowoleni z Z efektów pracy tego roku mam na myśli zarówno tournée koncertowe, te wyjazdy, jak i koncerty cykliczne, które chór organizuje co roku. Mam na myśli koncert adwentowy, koncert kolęd, koncert z okazji Dnia Kobiet, koncert z okazji Dnia Matki, a również współpraca z Prosymfoniką. Mnóstwo pracy, ale mnóstwo radości, która tę pracę wieńczy. Więc tylko cieszmy się, że możemy sławić imię naszego miasta na świecie, w Polsce i być dumni, że pochodzimy z Murowanej Gośliny.
Na urodzinach Canzony nie zabrakło występów gościnnych. Na scenie pojawili się młodzi instrumentaliści, którzy kształcą się w społecznym ognisku artystycznym pod kierunkiem Alicji Duszczyk. Urodzinowe muzyczne spotkanie Canzony zakończyło się tradycyjnie tortem.